Powiat chełmiński jest jednym z tych najlepszych miejsc, które zdecydowanie polecam, aby odwiedzić podczas swojego urlopu. Miejsce to słynie ze swojej bogatej historii, ze swojej bogatej kultury, a także unikalnego krajobrazu. Na uwagę zasługują m.in. Zbocza Płutowskie, renesansowy ratusz w Chełmie, Góra Świętego Wawrzyńca w Kałdusie i wiele innych cudownych miejsc i obiektów sakralnych. Dlatego powiat stał się inspiracją dla wielu artystów i malarzy, którzy każdego roku przyjeżdżają do nas, aby przelać na płótnie i pokazać na płótnie wyjątkowość tego miejsca. Powiat uwielbiają także rowerzyści, ponieważ obfituje w liczne ścieżki rowerowe. Ale nie zapomnijmy, że stolicą powiatu jest Chełmno, miasto zakochanych, które urzeka licznymi zabytkami, a także średniowiecznym układem urbanistycznym. Chełmno i jego okolice kryje w sobie wiele tajemnic, kryje w sobie wiele skarbów, które docenią wszyscy turyści przyjeżdżający do naszego regionu. Powiat chełmiński tylko na przestrzeni ostatnich 4 lat przeznaczył na renowację i konserwację zabytków blisko 750 tysięcy złotych. W ostatnim czasie przeznaczyliśmy 100 tysięcy złotych na remont chełmińskiego ratusza. Jest to wynik podpisanej umowy z gminą miasto Chełmno. Jeśli wakacje, to tylko w powiecie chełmińskim. Serdecznie do nas zapraszamy.